Nadal zajmujemy się powtórzeniem wiadomości o procentach. Otwórzcie podręczniki na stronie 161. Zadanie pierwsze. Na którym rysunku zamalowano 40% powierzchni prostokąta? I albo robimy po kolei, bo sobie wybieracie, które tam uważacie, że może być. Ok, no to podpunkt A. Najpierw odpowiadajcie sobie na pytanie, jaką część zamalowano, czyli ile spośród ilu. No zamalowano w podpunkcie A dwie części spośród 6. Możemy sobie, słuchajcie, to skrócić, podzielić przez 2, licznik i mianownik, czyli wtedy otrzymamy 1/3. I teraz tak, czy 1/3 to będzie 40%? No nie, 1/3 w ogóle ciężko doprowadzić do mianownika 100, bo przypominam, że procent oznacza na 100, więc jedyne, co tutaj możemy zrobić, to możemy postąpić w ten sposób, że całość to przecież jest 100%. 1/3 to jest jeden kawałek z 3. Jeden kawałek z 3 ze 100%, no to będzie troszeczkę ponad 30%, czyli na pewno to nie będzie odpowiedź A. Odpowiedź B. Słuchajcie, muszą być równe części. My tutaj mamy, może podzielmy sobie wszystko na takie części. Muszą być równe części zawsze. No powiedzmy. Bo słuchajcie, wiadomo, że jak narysuję serduszko i podzielę na dwie części w ten sposób, to ja nie mogę powiedzieć, że zamalowałam połowę, jedną część z dwóch. Muszą być części równe. Czyli teraz jak już mamy równe części, tych części jest 8, zamalowanych 3. 3 spośród 8 jest zamalowanych. Słuchajcie, czy to wyjdzie 40%? No raczej nie, no bo 40% to jest bardzo ładna liczba. Widać, że z tego taka ładna nie wyjdzie. 1/8, powinniście pamiętać, że to jest 12,5%, więc 3/8 to będzie 3 razy 12,5, czyli 37,5. Ale jeśli nie chcecie na razie robić takich trudniejszych przykładów, to po prostu patrzcie sobie inne podpunkty. Jeżeli tu Wam nie wyjdzie, będziecie musieli wrócić do tego, no to dopiero potem wróćcie. Ok, zobaczmy. Teraz ten kawałek, jeżeli bym przyniosła sobie tu, ten kawałek bym przeniosła tu, to bym miała zamalowane 1, 2, 3, 4 spośród 10. 4 spośród 10. Procent to jest na 100. Na 100 to jest to samo, co procent, przypominam. Czyli na 100 mogę sobie zamienić na procent i procent mogę sobie zamienić na 100. Więc tu mam 4 na 10, a ja bym chciała na 100, więc muszę sobie pomnożyć mianownik przez 10. Jeżeli mianownik mnożę przez 10, to z licznikiem muszę zrobić to samo. 4 razy 10, 40, 40 na 100 to jest dokładnie 40%, czyli odpowiedź C.
Zadanie drugie. Jeśli w butelce z sokiem została jeszcze 1/5 zawartości, to ile procent soku z tej butelki już wypito? 1/5 została. No zamienimy to sobie na procenty. 1 na 5. Ja chcę na 100, żeby móc zamienić na procent. Co zrobić z piątką, żeby zrobiła się setka? No musimy pomnożyć przez 20. Skoro mianownik mnożymy przez 20, to z licznikiem robimy dokładnie to samo. 1 razy 20 to 20. 20 na 100, czyli 20%. Skoro, słuchajcie, w tej butelce zostało jeszcze 20%, a całość zawsze to jest 100%, to ile już wypito? No wypito pozostałą część, czyli 100% 20%, czyli 80%. Odpowiedź D. Zadanie trzecie. Do naczynia wsypano 240 gramów cukierków owocowych, czyli cukierki owocowe to jest 240 gramów i 60 gramów czekoladowych. Cukierki czekoladowe. 60 gramów. Ile procent wszystkich cukierków stanowią cukierki czekoladowe? Wszystkich cukierków, czyli musimy zliczyć sobie, ile jest wszystkich cukierków. 240 gramów dodać 60 gramów, to mamy 300 gramów. I oni nas pytają, ile procent z tych wszystkich stanowią cukierki czekoladowe. Czy musimy sobie odpowiedzieć, ile spośród ilu to są te cukierki czekoladowe? Cukierki czekoladowe to jest 60 spośród 300. No i co możemy zrobić? Doprowadzić chcemy do setki. No to widać, że bardzo łatwo 300 doprowadzić do 100, bo wystarczy podzielić przez 3. Specjalnie tutaj nie piszę jednostek, no bo i tak jakbym napisała tu gramy, to te gramy po prostu by się skróciły, bo tu i tu mamy gramy, czyli one się skracają. Podzielić przez 3, czyli 60 podzielić przez 3 to będzie 20, 300 podzielić przez 3 to jest 100. Mamy 20 na 100, czyli 20%. Zadanie czwarte. Urodzinowy tort Amelki ważył 2 kg. Na przyjęciu zjedzono połowę tortu, dorośli zjedli tylko 20 dekagramów. Jaką część całego tortu zjadły dzieci? Najpierw jednostki. Jednostki nam się tutaj nie zgadzają. Tu mamy kilogramy, tu mamy dekagramy. To od razu zamienimy te kilogramy na dekagramy. Kilogram ma 100 dekagramów, czyli 2 kg to będzie 200 dekagramów. I teraz tak, na przyjęciu zjedzono połowę tortu, czyli jest przyjęcie i zjedzono połowę, czyli 100 dekagramów.
Dorośli zjedli tylko 20 dekagramów. Więc na przyjęciu razem zjedzą 100 dekagramów. Dorośli zjedli 20 dekagramów. To ile musiały zjeść dzieci? Dzieci musiały zjeść 80 dekagramów, bo razem zjedli 100 dekagramów. I pytanie, jaką część całego tortu zjadły dzieci? Czyli znowu odpowiadamy sobie najpierw na pytanie, jaką część, czyli ile spośród ilu zjadły dzieci. Dzieci zjadły 80 dekagramów spośród 200, bo jaką część całego tortu, czyli patrzymy z 200. No i znowu mamy 80 na 200, a ja chcę na 100. No to wystarczy, że podzielę licznik i mianownik przez 2, bo 200 podzielić przez 2 to jest 100 i 80 podzielić przez 2 to jest 40. 40 na 100, czyli 40%. Zadanie piąte. W wyborach na przewodniczącego pewnego zgromadzenia było dwoje kandydatów, pan znakomity i pani doskonała. Wyniki wyborów przedstawiono na diagramie. Głosowało 200 osób. O ile głosów więcej niż pan znakomity otrzymała pani doskonała? No dobrze, no to może obliczmy. Obliczmy sobie pana znakomitego. Ile otrzymał głosów? Wiemy, że głosowało 200 osób. Czyli 200 osób to jest nasza całość. To są wszyscy, którzy głosowali. A całość to przecież jest zawsze 100%. No to 200 osób to jest 100%, a ja bym chciała obliczyć 40%. No to znowu ze setki bardzo ciężko dojść bezpośrednio do 40, więc najpierw sobie podzielimy przez 10, bo jak nie wiem przez co dzielić, to dzielimy przez 10 albo przez 100. 100% podzielić przez 10%, no to to jest 10% i 200 osób podzielić przez 10 to 20 osób. Jak już mamy 10%, to bardzo łatwo dojść do 40, bo wystarczy pomnożyć przez 4. Zatem 40% to będzie 20 osób razy 4, czyli 80 osób. Skoro 80 osób głosowało na pana znakomitego, a wszystkich osób było 200, to żeby obliczyć, ile osób głosowało na panią doskonałą, to wystarczy od 200 odjąć 80, czyli 120 osób. Albo znowu obliczyć 60% z 200. No to o ile głosów więcej niż pan znakomity otrzymała pani doskonała? Pani doskonała ma 120 głosów, pan znakomity 80 głosów, czyli o 40 głosów otrzymała więcej. Zadanie szóste.
Sweter kosztował 50 zł, a czapka 20 zł, ale obniżono ich cenę o 10%. Ile kosztuje sweter po obniżce? Czyli tak, na początku kosztował 50 zł, to była jego całkowita cena, cała cena, czyli to jest całość. A całość to jest zawsze 100%, czyli 50 zł to jest 100%. Obniżka o 10%, czyli chcę obliczyć 10%. Żeby ze 100 dojść do 10, wystarczy podzielić przez 10. 100% podzielić przez 10 to będzie 10%, no i 50 zł podzielić przez 10 to jest 5 zł. Zatem w tym przypadku obniżka ceny o 10% to to samo co obniżka o 5 zł. Skoro sweter kosztował 50 zł, obniżono o 5 zł, no to teraz kosztuje 45. O ile złotych czapka jest tańsza od swetra po obniżeniu cen? No to już wiemy, że sweter po obniżce kosztował 45 zł, to jeszcze musimy obliczyć, ile kosztowała czapka po obniżce. Czapka przed obniżką kosztowała 20 zł, czyli to była jej całkowita cena, ta cena, od której liczymy. Więc 20 zł w przypadku czapki to było 100%. Całość. Chcemy obliczyć znowu 10%, więc wystarczy znowu, że podzielimy obie strony przez 10, bo 100% podzielić przez 10 to będzie 10%. 20 zł podzielić przez 10 to 2 zł. Czyli w przypadku czapki obniżka ceny o 10% to to samo co obniżka o 2 zł. Więc skoro czapka kosztowała 20 zł przed obniżką, cenę obniżono o 2 zł, to teraz kosztuje 18 zł. No to możemy teraz już odpowiedzieć na pytanie, o ile złotych czapka jest tańsza od swetra po obniżeniu cen. Czyli 45 zł odjąć 18 zł to 27 zł. I kolejne zadanie. W USA mieszka około 2,8 miliona Indian, z czego około 10% to Indianie ze szczepu Chirokezów. Ilu Chirokezów mieszka w USA? Ok, no to najpierw sobie rozpiszemy. 2,8 miliona sobie rozpiszemy. W jaki sposób? Przypominamy sobie, co oznacza skrót MLN. MLN to są miliony, czyli jak mamy 3 miliony, to jak to możemy sobie rozpisać? To jest trójka i 6 zer. Jakbyśmy mieli 18 milionów, to to jest 18 i 6 zer, czyli skrót MLN, milion, to dokleja nam 6 zer do liczby. Czyli albo dokleja nam 6 zer do liczby, albo po prostu możemy sobie powiedzieć, że przesuwa przecinek o 6 miejsc w prawą stronę. Bo jak było 18, to tu był przecinek, a teraz przecinek jest po tych 6 zerach, czyli musimy przesunąć przecinek o 6 miejsc w prawą stronę. Ok, mamy liczbę 2,8 miliona. I chcemy przesunąć ten przecinek o 6 miejsc w prawą stronę, żeby nie mieć już tego skrótu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No dobra, czyli tak, wymarzę sobie, już nie mam milionów, nie mam przecinka, a tu wpisuję zera. No i czy się zgadza wszystko? Co 3 miejsca możemy zrobić sobie kropkę, żeby nam łatwiej było to odczytać. 2 800 000. Dokładnie, jest wszystko ok. No i teraz rozpisujemy. Czyli 2 800 000 to są wszyscy mieszkańcy, czyli całość. Wszyscy mieszkańcy, wszyscy ci Indianie. Czyli całość, czyli 100%. Ja chcę obliczyć znowu z tego 10%. Żeby obliczyć 10%, no to wystarczy, że podzielę przez 10. 100% podzielić przez 10 to mamy 10%. No i 2 800 000 podzielić przez 10. Jak dzielimy przez 10, to albo ucinamy jedno zero, albo przesuwamy przecinek o jedno miejsce w lewą stronę. Czyli będzie 28 i 4 zera, czyli 280 tysięcy. 280 tysięcy to jest 280 tysięcy. No to która odpowiedź? Około 30 tysięcy, około 300 tysięcy, około 10 tysięcy czy około 100 tysięcy? No najbliżej około 300 tysięcy. Zadanie ósme. W pewnym teście zadano pytanie, na jakim kontynencie żyją tygrysy w naturalnych warunkach? Wyniki tego testu przedstawiono na diagramie. Tylko 30 uczniów, czyli 25% badanych, udzieliło poprawnej odpowiedzi. Oceń prawdziwość zdań. Test przeprowadzono wśród 120 uczniów. Czyli słuchajcie, 30 uczniów jest powiedziane, czyli 25% badanych. No to od razu rozpisujemy. 30 uczniów, czyli 25% badanych. No to słuchajcie, chcemy obliczyć wszystkich badanych. Całość, czyli chcemy obliczyć 100%. No to jak z 25 dojść do 100? Wystarczy pomnożyć przez 4. Mamy ćwiartkę, chcemy obliczyć całość. No to 100% To będzie 30 uczniów razy 4, czyli 120 uczniów. Czyli 100% tych badanych to jest 120 uczniów, 100% całość. Czyli test przeprowadzony wśród 120 uczniów to jest prawda. 90 uczniów odpowiedziało, że nie wie, na jakim kontynencie tygrysy żyją w naturalnych warunkach. Patrzymy sobie na diagram i odpowiedź nie wiem udzieliło 10% ankietowanych. No to łatwo wyliczyć. Całość 120 uczniów to jest nasza całość, czyli 100%. A wiemy, że 10% odpowiedziało nie wiem. No to jak obliczyć 10%? Wystarczy podzielić przez 10. Można było z tej informacji skorzystać, można było od tego, od 25 spróbować dojść do 10, jak Wam wygodnie. No łatwiej z tego jednak. Czyli 10% to jest 12 uczniów. Czyli to drugie zdanie jest fałszywe. I zadanie dziewiąte. Zorganizowanie festynu kosztowało 400 zł. Na kolorowy papier i serpentyny wydano 10% tej kwoty, a na balony 20%. Resztę wydano na nagrody w konkursach. Ile kosztowały nagrody? Zapisz potrzebne obliczenia i odpowiedź. Czyli tak, całość to jest cała kwota, jaką poświęciliśmy na ten festyn. Czyli 400 zł to jest nasza całość, czyli 100%. Na pewno to jest całość. Ok, czyli od razu sobie rozpiszemy, że 400 zł to jest 100%. No i teraz tak, na co my tutaj wydawaliśmy? Papier i serpentyny wydaliśmy na to 10%, na balony wydaliśmy 20% i resztę na nagrody, czyli nagrody reszta. Dobra, to sobie zaraz obliczymy. Więc tak, najpierw byśmy chcieli obliczyć 10% tej naszej kwoty. No to żeby obliczyć 10%, to wystarczy podzielić przez 10 obie strony. 100% podzielić przez 10 to jest 10%, no i 400 zł podzielić przez 10 to będzie 40 zł. Więc na papier i serpentyny wydano 40 zł. Na balony wydano 20%. No to jak już mamy 10%, to bez problemu obliczymy 20%, bo wystarczy wziąć 2 razy 10%. Więc 20% to będzie 40 zł razy 2, czyli 80 zł.
No to na balony wydaliśmy 80 zł. No i wiemy, że resztę na nagrody. Całość nas kosztowała 400 zł. I to co tutaj możemy zauważyć, że na papier, serpentyny i balony wydaliśmy razem 120 zł, a na całość 400, no to ile musieliśmy wydać na nagrody? No 400 zł, odjąć 120 zł, czyli 280 zł. 40, 80, 120 i 280, 400 zł razem. Czyli na papier serpentyny 40, na balony 80 i na nagrody 280, bo całość musi nam wyjść 400 zł. I koniec. Zapiszcie odpowiedź, pamiętajcie o tym.